Pani Justynko, podczas pierwszej naszej rozmowy e, wspominała Pani o bardzo silnych bólach głowy.
Tak.
E, czy one minęły teraz podczas tej terapii?
Tak, najcudowniejszą sytuacją w całym tym pięknie tego zabiegu jest to, że minęły mi bóle głowy. No ale to, żeby, <laughs> żeby tak się wydarzyło, trzeba naprawdę świetnego dentystę, który jest nie tylko lekarzem, nie tylko mądrym, empatycznym człowiekiem, ale naprawdę znawcą tego fachu. Bo ludzie robią różne rzeczy i dentystów jest mnóstwo, ale dobrych, którzy wiedzą, jak zrobić dobrze i pięknie, jest naprawdę garstka. Cieszę się, Moni, że ty należysz do tej wspaniałej grupy razem ze swoją cudowną mamą.
No. <laughs> Ja nie mogę tak potakiwać, bo nie wypada mi. Myślę, że ich jest naprawdę sporo.
<laughs> Wypada ci, kochana, wypada ci.
Nie, nie, jest ich sporo, natomiast... Y...
To są twoje sukcesy, które widać na mojej twarzy. <laughs>
<laughs> Nie, jest naprawdę mnóstwo bardzo cudownych specjalistów w Polsce, ale też jest mnóstwo osób...
No nie przeczę, tak, ale też takich, którzy są specjalistami, ale nie do końca takimi, jakimi być powinni.
Tak, tak. Tak.
I tak.
Zawsze musi być, to jest ważne właśnie, Mo- może być ktoś super wyedukowany, mieć piękne przypadki, ale jak nie ma chemii z pacjentem i nie do końca się spotyka z oczekiwaniami versus to, co, jaką ma wizję sam lekarz, to to jest bardzo ważne też.
Tak, to prawda, tak. Tak.
Czasami ten czynnik, czynnik psychologiczny bardzo ważny jest.
Ale to też jest racja, tak, tak. Ten, dokładnie, to porozumienie pomiędzy pacjentem a, a lekarzem, że jest jakaś taka chemia między nimi, oboje chcą osiągnąć taki zadowalający efekt z dwóch stron, to to jest niezwykle ważne. Jak gdyby tu w klinice, z tego co obserwuję, oprócz mnie, no bo też, cóż mogę rzec, no znamy się też na prywatnie, więc to też jest inaczej, chemia krąży, to jest cudowna znajomość, ale nawet jak obserwuję pacjentów czy ludzi, którzy są moimi znajomymi, ale przewinęli się tylko przez klinikę i poszli dalej, no to zawsze mówili o tym, że jednak tutaj ta empatia, która tutaj krąży, że jak gdyby wiedza pani doktor, serce otwarte dla pacjenta, chemia, która pomiędzy nimi działa, bo chcą cudownego efektu, no to to jest naprawdę wielkie szczęście i taki, jak to powiedzieć, energia tej kliniki, po prostu tego miejsca.
Pani doktor, czy wielu naszych pacjentów decyduje się na prace wysokoestetyczne tuż po leczeniu e, ortodontycznym?
Powiem tak, wszystko zawsze trzeba mm, przemyśleć i dopasować plan leczenia do każdego człowieka. To nie jest tak, że każdy pacjent ma określony protokół postępowania, bo mamy dużo różnych czynników, które na to wpływają.
Tak.
Od wieku pacjenta, po y, wcześniejszą historię stomatologiczną, po oczekiwania pacjenta, y, zdrowie, dokładnie.
Pewnie jego zdrowie, tak.
Także absolutnie y, duża grupa pacjentów po leczeniu ortodontycznym wykonuje te prace wysokoestetyczne. I, tu, I tutaj mamy rozdział na dwie grupy. Mamy prace wysokoestetyczne w postaci licówek porcelanowych oraz w postaci bondingów. I tutaj tak naprawdę już od oczekiwań pacjenta, od tego, jaka właśnie historia jest wcześniejsza stomatologiczna, jakie są te zęby, jakiej wielkości, czy są tam wypełnienia, czy nie, to już zależy od tego, czy wybieramy licówki, czy bondingi.
Czy można sobie skrócić tą drogę, rezygnując na przykład z ortodoncji?
Oczywiście mamy też grupę pacjentów, która nie wymaga tego leczenia ortodontycznego, bądź jest po leczeniu ortodontycznym we wcześniejszych latach i nie jest konieczne to leczenie ortodontyczne. Natomiast y, trzeba wiedzieć, że wiele rzeczy y, samą protetyką nie jesteśmy w stanie osiągnąć i to leczenie ortodontyczne, tak jak na przykład ekspansję łuków, gdy mamy te łuki zawężone, ym, jest to coś, co dostajemy jak najmniej inwa- jak najmniejszą inwazyjnością dzięki ortodoncji. Ta ortodoncja nam pomaga tak ustawić te zęby, żeby później ta inwazyjność w postaci szlifowania była jak najmniejsza.
No właśnie, ja to sobie przypominam, że ja jak przyszłam pierwszy raz po, chociaż ja już miałam leczenie ortodontyczne, które trwało prawie dwa lata i nadal nie byłam z niego zadowolona, pomijając te bóle głowy, to jak przyszłam do, pierwszy raz do doktor Iwony, to mówię, pani doktor, ja bym chciała mieć, ja cały czas widzę, że te łuki są zbyt wąskie, one powinny pójść bardziej w tę stronę. I po co ja się męczyłam dwa lata, jak one wcale w tą stronę nie poszły? Ona mówi, bo to nie było do końca zrobione tak, jak trzeba. Zrobimy to tak, że będziesz naprawdę zadowolona, bo wiem, jak to zrobić. I dopiero po tych kolejnych dwóch latach, tutaj właśnie w Unident Union, to wszystko wyglądało tak, jak ja oczekiwałam, że będzie. Wydawało mi się, że to tak będzie. No ale nie było i dopiero tutaj zrobione zostało to bardzo dobrze. I teraz jestem, no, szczęśliwa, zadowolona, uśmiechnięta.
<laughs> Ja zawsze jak widzę Ciebie uśmiechniętą, to screeny ciągle robię na telefonie, bo jest tyle pięknych sytuacji, że się tak pięknie uśmiechasz, czy na koncertach, czy...
Naprawdę, ja się tak cieszę. No bo ja teraz się naprawdę uśmiecham z radością, a tak to byłam trochę taka, troszeczkę tak się...
<laughs> Tak. Tak. I tak sobie myślę, po co ja to robię? Przecież w sumie mam twoje ładne zdjęcia, po co mi te screeny? Ale to są takie screeny, które, na których nie kasuję, oglądam sobie, tylko się uśmiecham wtedy. <laughs> Tak.
No kochana, możesz być z siebie dumna, naprawdę możesz.
Tak.